Proszę Państwa, sporo żeśmy gadali o Ubisoftie. I w ramach tego gadania o Ubisoftie nie należy zapomnieć o Star Wars Outlaws, o projekcie Ubisoftu, który się najlepiej zapowiada ze wszystkich rzeczy, jakie w zasadzie Ubisoft ma do zaprezentowania ostatnio. Chociaż niektórzy doceniają nowego princa perskiego, księcia perskiego, który być może nie wygląda na grę AAA, ale ludzie, którzy w to pograli, bardzo chwalą i mówią, że na razie jest niedoceniany, ale ludzie będą zachwyceni, gracze będą zachwyceni. Zobaczymy. Assassin's Creed Mirage zapowiada się też nie najgorzej. Oczywiście czas pokaże. Ale Star Wars Outlaws jako tło do dyskusji o grach Ubisoftu jest rzeczą chyba zasadną i możemy sobie popatrzeć trochę na to i pogadać, bo te planety, które będą w Star Warsach dostępne, zapowiadają się na duże, duże miejsca, które będzie można odwiedzać. Jest taki artykuł, że unikalne planety, które będą w Star Warsach, będą miały rozmiar tak dwóch, trzech regionów z Assassin's Creed Odyssey. To jest jakiś punkt odniesienia, bo rozumiemy, jak wyglądały wyspy w Odyssey. To nie jest taki... Nie jest może w pełni zrozumiałe, bo były duże wyspy i małe wyspy, były miejsca morskie między nimi, więc... No ale mniej więcej rozumiemy, jak wygląda Odyseja. Więc te planety z wielką przyjemnością odwiedzimy, na pewno. Ja to jestem wielce zainteresowany eksploracją tego kosmosu. Oczywiście ciągle mam problem z postacią kobiecą, jako jedyną postacią w tej grze, ale jeżeli ona będzie dobrze napisana, to z dużą przyjemnością sobie tą postacią pogram. To jest tak, moje obawy przed grą postaciami kobiecymi nie wynikają z tego, że ja jestem seksistą. Być może jestem, to pal licho, ale przede wszystkim z tego, że mam wrażenie, że deweloperzy z reguły są przyzwyczajeni do pisania postaci męskich i tworzą kobiece, którym nadają męskie cechy i te kobiety robią męskie rzeczy, rozwiązują problemy w męski sposób i te kobiety są niewiarygodne po prostu w moim mniemaniu i dlatego mi to sprawia problem, a nie dlatego, że one są kobietami. Więc to tyle. Więc tu jest, mam swoje obawy. Ale jeżeli to będzie dobrze napisana postać, będą ciekawe postacie poboczne i będą ciekawe eksploracje, to z wielką przyjemnością w to pogram. Mam też takie poczucie, że ten Outlaws to jest takim rozwinięciem pomysłów Ubisoftu, jeżeli chodzi o realizowanie otwartych światów. No i wygląda to dobrze, no. Wygląda niezaprzeczalnie dobrze. Czy ja już to oglądałem i czy ja gadałem z państwem? Przy tym chyba nie. Planowałem to sobie obejrzeć. Ja chyba oglądałem cały pokaz Ubisoftu, nie? Który ostatecznie nie opublikowałem, bo tam prawa autorskie wpadały w każdej możliwej sytuacji.
Ale to może być dobra gra na seryjkę. Że sobie posiedzisz, pograsz, przeżyjesz jakąś przygodę, postacie będą gadały, może będzie polski dubbing, kto wie. Ale ostatecznie będzie ta eksploracja, która jest zawsze przyjemna. I ja wiele razy mówiłem o tym, że ja mam trochę zaufania do Ubisoftu, do ich pomysłów, jeżeli chodzi o realizację otwartych światów, ale mam przede wszystkim takie poczucie, że to jest work in progress i że to, co jest teraz, jest tylko wstępem do tego, co ostatecznie może się udać. I mam nadzieję, że wszystko to, co podobało mi się... Boże, jak ten strzelec, kurde, na tym kontrolerze słabo operuje. Jak patrzę, kurde, jak on tu gra, to strach. No ale pal licho. Mam nadzieję, że wszystko to, co Ubisoft robił dobrze w otwartych światach do tej pory, tutaj zostanie zaimplementowane. Bo jest potencjał, nie? Oczywiście można powiedzieć, hej, Ubisoft to będzie zawsze Ubisoft Game i to będzie słabe i nie będziemy się w to dobrze bawili. Ale może się okazać, że będzie niezłe, bo potencjał jest niewątpliwie. To w ogóle jest taki Ghost Recon Wildlands na tej planecie. Mi się totalnie Wildlands przypomina. I jazda tam taka dosyć siermiężna. No ale czegoś się nauczyli ci deweloperzy, nie? Podczas robienia tych gier i kurde. W ogóle też bardzo się cieszę, że ktoś inny robi Star Warsy, a nie po raz kolejny Electronic Arts. Chociaż elektronicy sobie nieźle poradzili ze Star Wars Jedi Survivor, ale technologicznie... Ja chyba pierwszy raz, bo za Star Wars Jedi Survivor odpowiada taka ekipa Respawn Entertainment, oni też zrobili Apexa, oni też zrobili Titanfalla i do tej pory ja miałem do nich dużo miłości i zaufania, natomiast po Star Wars Jedi Survivor ta miłość zmalała zdecydowanie, a zaufanie w ogóle zniknęło, bo w fatalnym stanie wypuścili tę grę i ona chyba jest nie do naprawienia. To znaczy do tej pory wchodzą patche, na PC-cie to działa umownie, na konsoli jest też nie najlepiej i chyba się nie da już tego zrobić. Oni nie do końca dobry silnik wybrali do tej gry. Za duży świat zrobili, ten silnik nie wyrabia. Już w pierwszej części silnik był średni, a teraz zrobili dokładnie to samo. I im się to nie udało chyba. No ale pal licho, no zobaczymy. Może pójdą po rozum do głowy i zmienią tę technologię. Star Wars Jedi Survivor to jest gra, która trafiła u mnie na półkę i przejdę ją kiedyś albo na nowej generacji konsol, albo jak wejdzie jakiś remake albo coś. Ale na to czekam, bo Ubisoft dla odmiany dosyć dobrze sobie radzi z budowaniem otwartych światów, które są wydajnościowo na wysokim poziomie. Więc można mieć nadzieję, że tutaj dowiozą to bardzo mocno. Pamiętam, żeśmy się kłócili z Borysem na temat tego, dlaczego tu jest ten cinematyczny punkt widzenia. Borys mówił, że to dlatego, żeby ograniczyć ilość renderowanych rzeczy i dzięki temu zaoferować lepszą wydajność, ale ostatecznie chyba rozwiązanie było inne. Już nie pamiętam, jak do końca tłumaczyli to deweloperzy, ale wydaje mi się, że chodziło o to cinematyczne przeżycie bardziej niż kwestie ograniczeń technologicznych.
She's fresh, but she's good. Who's this?
Just a friend. Join us.
Ale też mi, jako że ta postać jest tak bardzo podobna do Hana Solo, to jest coś, co mnie nie napawa optymizmem. Bo w ogóle ta scena wygląda kompletnie jak z kantyny, w której Han Solo tam się strzelał z kimś. I myślę sobie, cholera, mam nadzieję, że nie zrobią tego, o czym wspominałem na początku. Że nie zrobią postaci kobiecej, która jest tylko postacią kobiecą, żeby zastąpić mężczyznę. Że ona jest po prostu kopią Hana Solo, zbyt dosłowną. I tego się boję. Ale jeżeli to będzie postać sama w sobie i ta scena jest tylko przypadkowa, jest takim mrugnięciem okiem do graczy, to no to spoko.
Smart.
Niech będzie. Nie? Bo zawsze takie easter eggi są interesujące. Bardzo. Tak jak mówię, po raz kolejny. Jeżeli postać kobieca jest dobrze napisana, to jest zawsze okej.
Let's just relax.
Jak się handluje z imperialnymi, to zawsze źle się to kończy, nie?
Maybe.
Ja wiem, ja też jestem niestety na to uczulony, że wszędzie, gdzie widzę postacie kobiece, to zaczynam się zastanawiać, czy to wynika z potrzeby deweloperów, czy wynika z poprawności politycznej narzuconej. I oczywiście, że pojawiają się te wątpliwości. No, w takich sytuacjach zdecydowanie wolę tą opcję, kiedy mamy wybór między... Wiem zawsze, też mówiłem o tym, że kiedy jest wybór między postacią męską i kobiecą, to jest ta postać z reguły opowiedziana bardzo powierzchownie, ale wolę ostatecznie to rozwiązanie. Ostatnio we wszystkich grach Ubisoftu, na przykład w Valhalli, w Odyssey, w Valhalli, tfu, co ja gadam, w Assassin's Creed Odyssey i w Assassin's Creed Valhalla postacią kanoniczną była postać kobieca. I tu też jest po raz kolejny postać kobieca. Ja wiem, że Ubisoft trochę molestuje, trochę molestował w przeszłości i mam takie poczucie, że to jest no właśnie ta poprawność jest narzucona, żeby trochę zwalczyć ten wizerunek, ale nie sądzę, żeby to przynosiło efekt. Ja opowiadałem o tym przy produkcjach Blizzarda, że starają się dogodzić ludziom, którzy i takich nienawidzą z powodów uzasadnionych i zapominają o tych, którzy jeszcze mają do nich zaufanie i odrobinę miłości. No, ale to jest tak, że nie chcemy zadowolić tych, którzy nas lubią, tylko tych, którzy nas nie lubią i w rezultacie ubywa tych, którzy nas lubią. Assassin's Creed Mirage jest zbudowany od początku do końca o postać męską, na podstawie postaci męskiej, więc tam niewiele można zrobić.
Tam się już nie da zrobić, no bo Basim był NPC-tem w Valhalli, no i tam trudno byłoby zmienić jego płeć w jakikolwiek sposób. No ale to też jest taki Assassin's Creed Mirage jest powrotem do korzeni,
ND, get us out.
gdzie było więcej postaci męskich też w tych korzeniach, więc może nie mogli za bardzo odbić od tego. Ale to teraz też, ja wiem, że często ten temat poruszamy, ja też, on mi siedzi bardzo mocno w głowie, ale moja obawa tylko i wynika tylko i wyłącznie z tego, że ta postać po prostu może być źle napisana, z niewłaściwych pobudek. I tyle. Więc no miejmy nadzieję, że po prostu będzie to dobrze napisana postać kobieca i będziemy się dobrze bawić. Ja opowiadałem wiele razy. Ostatnio oglądałem taki serial Jet z postacią główną kobiecą i był to świetnie napisana postać i świetny, świetny serial. Albo Stumptown, gdzie też jest postać kobieca i też jest świetnie zrobiona i to dostarcza mi mnóstwo radości. I w ogóle polecam te seriale sobie obejrzeć, bo to jest dowód na to, że można dobrze napisać postać kobiecą, nie bawiąc się w jakieś tam poprawności. No. Więc trzeba trzymać kciuki, że deweloperzy się postarają i że tutaj będzie taki sens tego wszystkiego. Jakiś. W nowym Mission Impossible są dobrze napisane postacie kobiece, no i to mnie cieszy niezwykle mocno. I ja tego pragnę właśnie. Nieważne, czy postać jest męska, czy jest żeńska, tak długo jak jest dobrze napisana, to ja jestem przeszczęśliwy. Jeżeli to nie jest robione na siłę. Ubisoft, no nie mam zaufania do Ubisoftu, że on pisze te postacie po to, żeby je dobrze napisać. Raczej myślę, że piszą to po to, żeby ludzie zapomnieli o tym, jak molestowali w przeszłości. No ale może się przekonamy, że jest inaczej. Może Star Wars Outlaws udowodni, że Ubisoft ma inne idee niż tylko udowadnianie nieprzekonanym, że są fajni.